Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich zainteresowanych w tym czytaniu pod tytułem Co ta osoba chce Ci powiedzieć, tak? Czyli dzisiaj prosty przekaz, miejmy nadzieję, tak? Czyli proste pytanie i miejmy nadzieję prosta odpowiedź, co ta osoba chce powiedzieć, co by chciała Tobie przekazać. Więc jest to czytanie, jeśli chodzi o relacje romantyczne, więc od osoby, którą rozpatrujesz jako swoją e, drugą połówkę, tak? To jest informacja od tej osoby właśnie. Mamy trzy opcje. Mamy malachit, labradoryt jako opcję numer dwa i mamy ametyst jako opcję numer trzy. Więc to są te trzy opcje. Mamy malachit, labradoryt i mamy ametyst. Ok, więc zacznijmy sobie już czytanie. Zaczynamy od opcji numer jeden. Ok, i mamy opcję numer jeden. To jest malachit. No i znowu zerknijmy, co ta osoba chce Tobie powiedzieć, chce Ci przekazać. Chce, to nie znaczy, że może, tak? Więc e, właśnie my tutaj czytamy to, co ta osoba chciałaby może powiedzieć, w jakiś sposób przekazać, wyartykułować, ale no właśnie, są te ale, tak? Czyli z jakichś względów nie może, uważa, że nie może, e, jest niezdolna do tego lub niezdolny, bo coś się blokuje, jest jakaś blokada, no cokolwiek tu się dzieje. My tutaj szukamy pra- prawdy, tak? Czyli jak to naprawdę wygląda, co ta osoba powiedziałaby, gdyby mogła, gdyby czuła, że mówisz, że może szczerze powiedzieć, co czuje, co myśli. Co ta osoba by tobie powiedziała w opcji numer jeden. Okej, no mamy tu na spodzie dziesięć kijów, więc wiemy, że ta osoba faktycznie jest czymś obciążona i to dosyć mocno. Z tą kartą tutaj wybaczenie i nauka widzimy, że jest jakaś przeszłość, którą ta, oso- ta osoba musi zostawić za sobą. Powinna za sobą zostawić, tak? I myślę, że tak, że to jest przeszłość związana właśnie z jakąś może zdradą, coś, co godzi w męskość, podkopuje wiarę w tą męskość, tak? Czyli myślę, że ta osoba powiedziałaby, że Coś się stało takiego w przeszłości tej osoby, że no bardzo mocno ją to ugodziło. Więc mi tu przychodzi na, na myśl właśnie coś w stylu zdrada. To nie musiała być zdrada, nie mówię, że to ty zdradzałeś czy zdradzałaś, tak? Tylko być może ktoś z przeszłości to uczynił. I to nie musiała być zdrada fizyczna, tak? Czy to nie musiało być to, że ktoś faktycznie poszedł do łóżka z kimś innym. Była to być może zdrada emocjonalna lub po prostu ktoś mówił jedno, a zrobił coś innego, tak? Czyli twierdził, że ja ciebie kocham, ciebie nigdy nie opuszczę i tak dalej, a rzeczywistość okazała się inna. Więc tutaj te dziesięć mieczy mówi o tym, że ta osoba, ta, ten mężczyzna, co kobieta, mają do przepracowania tą przeszłość, do uwolnienia, do wybaczenia, tak? Jak tylko uleczysz przeszłość, uwolnisz się od niej, wtedy będą mogli właśnie rozpocząć coś na nowo, tak? Ta osoba mówi już wkrótce, to znaczy, no ona wie, i, że powinna podjąć jakąś decyzję, tak? Że to, co wybiera, to po prostu do niej, do tego mężczyzny lub kobiety zmierza. I ta osoba chce powiedzieć, ja to wiem. I dlatego właśnie nie podejmuję tej decyzji, bo jeżeli podejmę tą decyzję, to wiem, że tutaj to sprawy zaczną dziać się szybko, tak? A nie wiem, czy jestem na to gotów. Nie wiem, czy jestem gotów to udźwignąć. Nie wiem, czy na tyle już przepracowałem tą przeszłość, że, że byłbym, czy byłabym w stanie to udźwignąć, tak? Nie jestem pewien, nie jestem pewna, ta osoba mówi, czy zasługuję na miłość, bo moje doświadczenia pokazują mi, że i inni osoby, inne osoby, z którymi byłem wcześniej, czy byłam wcześniej, pokazali mi, że no nie jestem godną kochania osobą, że jestem osobą, którą można wyrzucić do śmietnika od tak, którą można potraktować bardzo źle na przykład, tak? I w życiu być może ta osoba się tego nie spodziewała, że coś takiego mogło się w życiu tej osoby wydarzyć, a okazuje się, że yy, no jednak życie zaskoczyło tą osobę bardzo negatywnie, tak? I ta osoba w tej chwili właśnie mówi, nie podejmuję tej decyzji, bo nie wiem, czy jestem dobrą osobą, czy mogę temu zaufać, czy jestem kochaną osobą, czy będę tą osobą kochaną, szanowaną, respektowaną, czy może gdzieś tam w głębi ducha myślę, ta osoba gdzieś wątpi, że jest, że jest yy, e, kimś wartościowym, tak? Więc myślę, że ta osoba może mieć takie momenty i myśleć sobie, Anna, do diabła z tym wszystkim, tak? Chociaż tutaj widać, że ma ta osoba pewne względem ciebie uczucia, tak? Ona tutaj jakby jest to, y, król kielichów to jest ktoś, kto jest właśnie taki uczuciowy, kto być może z daleka nawet stara się ciebie doglądać, e, kto właśnie ma do ciebie sentyment, mówi ta osoba, chciałbym się tobą zająć, zaopiekować, chciałbym właśnie, żebyś czuła się i czuł się zadowolony ze mną, szczęśliwa i zadowolona. Po prostu na ten moment nie jestem w stanie, tak? Nie jestem w stanie, bo ktoś bardzo mocno mnie zranił, tak? Bardzo mocno ktoś podkopał moją wiarę w to, że jestem wartościową, godną miłości osobą. Ta osoba mówi, nie wiem, czy w ogóle miłość istnieje, tak? Być może dla niektórych jest to prawdą. Nie wiem, czy w ogóle warto tutaj inwestować w miłość. Nie jestem przekonany, że warto, tak? I wiem, że mam te uczucia do tej osoby, która ogląda tam opcję numer jeden. Ta osoba wie, że ma te uczucia i właśnie dlatego nie podejmuje tej decyzji, bo wie, że wtedy musiał i musiałaby się zaangażować, a w tym momencie właśnie może się okazać, że to klapa kolejny raz albo kolejny raz ktoś wbija sztylet w serce, tak? Więc kolejny raz ta osoba nie chce cierpieć, ta osoba mówi za wszelką cenę, mimo że mam te uczucia do ciebie i, i te uczucia są we mnie, za wszelką cenę chcę uniknąć tego cierpienia. Zastanawiam się, czy w ogóle warto, bo nie chcę znowu mieć takiej twarzy jak tutaj. Nie chcę znowu płakać, nie chcę znowu cierpieć, nie chcę znowu się martwić. Nie chcę znowu czuć, jak te miecze przeszywają to ciało i po prostu nie chcę patrzeć na, na to, jak ukochana osoba, z którą wiązałem i wiązałam nadzieję, odchodzi na przykład z kimś innym, bo tak mogło być, jak tu widzimy. Właśnie ona płacze, tu jest jakaś para, dwoje, inne osoby, tak? Więc myślę, no tutaj y, kluczowe, ta osoba, nie wiem, czy ona to wie, czy nie, ale y, no jakoś tutaj trzeba zrzucić ten ciężar. To jest wybaczenie i nauka. Ja bym powiedziała wyciągnięcie właśnie wniosków z tej sytuacji. Nie, ta osoba niestety, ale jest na etapie takim wycofania, schowania się gdzieś w mysią dziurę.
I troszkę takiego użalania się nad sobą, żałoby. Ja bym powiedziała, to jest dobre, żałoba jest okej, trzeba to przepracować, trzeba to tutaj przepracować i, i tę tą przeszłość pożegnać, ale byleby nie trwało to za długo też, tak? Bo byleby ta osoba nie siedziała na tym wygnaniu, odłączeniu długi, długi czas, tak? Więc myślę, że ta osoba mówi, że mimo wszystko, że jest gdzieś tam w oddali, yy, nie angażuje się emocjonalnie, to i tak ona nad tobą czuwa, tak? Jakby widzi ciebie i no prawdopodobnie właśnie yy, być może uniemożliwia to osobie, która ogląda, yy, jakieś pójście naprzód, tak? Czy spotykanie się z innymi osobami, czy yy, no, zrobienie czegokolwiek ze swoim życiem, tak? Więc może to być tutaj dla Was uciążliwe. Ale bez tej przeszłości, ta osoba, bez wybaczenia tej przeszłości, bez uleczenia tej przeszłości, jak ta osoba to mówi, yy, no nie uda się Wam nic stworzyć, tak? Bo tu po prostu ktoś głęboko zraniony i zdradzony, tak? Okej, więc to jest opcja numer jeden. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia. Dobrze, więc przejdźmy teraz do opcji numer dwa i co ta osoba chce Tobie powiedzieć tutaj ukryta pod tą opcją. Co ta osoba chce powiedzieć Co ta osoba chce tu powiedzieć Tobie? Jaki ma dla Ciebie przekaz? Jaką informację? Okej. Okej. E, więc tak, ta osoba mówi do Ciebie prawdopodobnie, tak już patrząc po tych kartach. Myślę, że em, tutaj jest sprawa tego typu, że być może ta osoba gdzieś ci umknęła, zniknęła, tak? E, ta osoba wie, że powinna prawdopodobnie coś tutaj powiedzieć, zaangażować się bardziej. Mamy tą szóstkę monet, tak? Czyli ta karta mówi o wyrównaniu, o tym, że ta osoba tutaj prawdopodobnie wie, że nie otrzymujesz tego, co powinnaś, tak? I powinieneś. Jest ta karta zasługujesz na miłość, ale w tym wypadku mi się tutaj wydaje, że to jest skierowane właśnie do ciebie, tak? Że nie ta osoba mówi, że nie jestem godzien miłości czy godna miłości, ale ona mówi, ty zasługujesz na miłość, ty zasługujesz na wszystko, co najlepsze, tak? I ta karta jest tutaj pozostań optymistą w kwestiach uczuciowych. Pozytywne myślenie i wiara zapewniają ci romantyczność. Myślę, że tutaj właśnie też warto zachować tą pozytywną, aby być tutaj pozytywną osobą, tak? Bo myślę, że to może być właśnie przekaz do ciebie, tak? Bo być może właśnie ty to postrzegasz w ten sposób. Ten mężczyzna, ta kobieta gdzieś się wycofali, tak? Odłączeni są. Jest jak, jakaś blokada, nie czuję ich, coś się wydarzyło, być może zapomnieli o mnie, być może już nie chcą ze mną mieć nic wspólnego na przykład i tak dalej. Ale myślę, że ta osoba chce powiedzieć, w tym momencie ja pracuję nad finansami, karierą. I ta osoba mówi, w tej chwili kwestie finansowe wpływają na moje życie uczuciowe, więc z jakiegoś powodu ta osoba tutaj pracuje dużo, tak? I tu jest ta czwórka mieczy, więc, przepraszam, kijów, to jest celebrowanie, cieszenie się, świętowanie. I mamy tą szóstkę monet, więc ja obstawiam za tym, że ta osoba skupia się na finansach, na karierze, ale robi to z myślą o tobie, także o tobie na pewno, bo ona chce jakby tutaj, czy ta, ta osoba, czy ten mężczyzna, czy ta kobieta chcą tu pokazać w ten sposób być może tobie chcą okazać coś, tak? Oni pracują na coś i w ich wyobrażeniu właśnie em, dzięki temu właśnie jakby pracując na to, jakby robią miejsce dla ciebie w swoim życiu, tak? Czyli te kwestie finansowe tutaj z myślą także o tobie, abyście mogli to życie celebrować, abyście mogli się cieszyć tym życiem, aby ta, to wesele tutaj, o którym ta karta mówi, było możliwe, tak? Więc na ten moment ta osoba może gdzieś być dalej e, wycofana. E, może, możesz mieć wrażenie, że ta osoba nie myśli o tobie za specjalnie, tak? Że może, może zapomniał, może zajął się swoimi sprawami e, i no, no, nie ma tutaj co w ogóle liczyć na to. Ale myślę, że ta osoba właśnie tutaj, problemem tej osoby jest to, że bardzo trudno jest jej wyrazić te uczucia słowami. Tutaj jest ta blokada, więc, ale widzimy, on tu daje jej tego kwiatka do powąchania, tak jakby właśnie chciał coś zrobić tutaj dla niej dobrego, takiego mm, fajnego, tak? Natomiast ta dwójka mieczy tutaj nam mówi właśnie o tej blokadzie, no i to wycofanie się, odłączenie od świata, więc Tak jakby właśnie ta osoba yy, w pokrętny sposób jakby yy, coś robiła, tak? Może też być dla niektórych, że, yy, że ta osoba po prostu jest pochłonięta finansami i karierą, ale mam tu odczucie też właśnie z tą kartą, tak? Pozostaję optymistą w kwestiach uczuciowych, bo tutaj też właśnie jest ono jakiś tam dar tutaj daje, coś tam składa na tym jakimś tam, nie wiem co to jest właściwie, jakiś ołtarz. Więc myślę, że tutaj właśnie ktoś chce coś dać z siebie, tak? Są te finanse i kariera, jest ta szóstka monet. Więc myślę, że ktoś tu myśli o wyrównaniu jakby rachunków, tak? Żeby nikomu, żeby każdy tutaj wyszedł na plus, tak? Ale z drugiej strony wydaje mi się, ta osoba ma ogromny problem po prostu z przyjściem, powiedzeniem o tym, tak? Eee, I myślę, że ta osoba ma tutaj może też kompleks, bo ta karta zasługujesz na miłość, może ta osoba chce w ten sposób też tutaj zademonstrować, że zasługuje na tą miłość, tak? Że nie jest taka znowu, czy taki znowu całkiem beznadziejny, tak? Że jest w stanie coś zrobić, tak? I próbuje to zrobić rękoma, materialnie, bo być może słowa nie przychodzą tej osobie łatwo lub w ogóle nie przychodzą, <laughs> tak? Więc to też może być tutaj problemem. Więc myślę, że ta osoba skupia się na finansach i karierę, karierze. Ona chce powiedzieć, ale nie robię tego tylko dla siebie, nie robię tego, żeby kogoś yy, zadowolić, kogokolwiek, tylko właśnie robię to z myślą o tym ślubie tutaj, o, tych czwór-, o tej czwórce mieczy, przepraszam, kijów, o, o tej czwórce, po prostu o przyszłości, tak? Bo myśli ta osoba, że być może to się przyda, chociaż oczywiście są tutaj też tej osoby wątpliwości i to widać, tak? Bo ona właśnie tutaj jakby idzie do przodu i pomija tą część tutaj, kiedy trzeba by było powiedzieć coś, kiedy trzeba było się odezwać, powiedzieć: słuchaj, ale no mam do ciebie na przykład uczucia takie i takie, co ty na to, tak? Myślę, że ta osoba właśnie, tej osobie jest ogromnie, ogromnie trudno cokolwiek takiego powiedzieć, ale woli właśnie zrobić coś, em, jeśli chodzi o finanse i karierę, tak? Więc myślę, że ta karta pozostaje optymistą w kwestiach uczuciowych. Jest bardziej też tutaj y, dla, dla tej osoby, która słucha, tak? Bo być może właśnie myśli, że ta osoba już o tobie zapomniała na przykład. A myślę, że po prostu ta osoba stara się zrobić cokolwiek z myślą o was właśnie. Ta osoba myśli o was.
o waszej relacji, nawet jeśli się nie odzywa, nawet jeśli bardzo trudno tej osobie przychodzi właśnie powiedzenie, wyrażenie czegokolwiek, jakiejkolwiek afektacji, tak? No ale też z drugiej strony myślę, że tej oso- tej osobie zdarza się właśnie, zdarzają się takie momenty właśnie też um, zwątpienia, tak? Takiego właśnie, no to jest ta karta wycofanie się, nadszedł czas, by odłączyć się od świata, to też może świadczyć o tym, że tutaj może nas być jakaś nierównowaga, tak? Bo są te finanse i kariera, ale no właśnie, że oby to nie pochłaniało całego czasu, tak? Tej osoby. Ta osoba może tak być tutaj zaciekle jakby zaangażowana w to, że zapomina o tym, że trzeba czasem też odpocząć, tak? Trzeba czasem zadbać o swoje zdrowie, tak? Więc ja bym powiedziała, ta osoba stara się jak umie, więc nie potępiaj jej, tak? Nie, albo jego, nie potępiaj jego albo jej, zanim nie dowiesz się prawdy, bo myślę, że tutaj właśnie nie ma co sądzić po pozorach, bo czasem po prostu słowa nie przychodzą łatwo, ale ktoś może się starać tak na tyle, na ile potrafi na, w danym momencie, tak? Więc tak to wygląda tutaj dla opcji numer dwa. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia. Ok, mamy opcję numer trzy i to jest ametyst, tak? Więc zobaczymy, co z kolei tu dla tych osób, które wybrały ten ametyst. Co ta osoba chce tutaj Wam powiedzieć? Co ta osoba tu chce powiedzieć w tej opcji numer trzy? Ok, więc mamy tutaj parę, tak? Bo mamy królową mieczy i króla mieczy. Więc myślę, że tutaj w waszej sytuacji ta osoba, może oboje macie tutaj, jesteście dosyć chłodnymi emocjonalnie osobami, które nie są jakoś tutaj specjalnie wylewne, tak? Nie są te osoby tutaj jakoś specjalnie, ani ty, ani ta osoba nie jesteście tu y, jakoś super y, właśnie emocjonalni, tak? Raczej cechuje Was bardziej chłód i wyniosłość. I to jest z obu stron, tak? Więc ta osoba, myślę, że chce powiedzieć, ona to wie. I ona wie, że tu Was łączy coś, jakieś łączą Was czynniki religijne. Jest ta jakaś duchowa ścieżka. Ta osoba podejrzewa lub wie, lub oboje wiecie, że jesteście kimś w rodzaju bratnich dusz. Ale oficjalnie prawdopodobnie tutaj trudno Wam to przechodzi przez gardło obu, obojgu Wam, tak? Bo oboje jesteście do siebie bardzo podobni i wydaje mi się, że właśnie żadny z Was jakby nie jest w stanie zacząć tego tematu. Tutaj sprawy między Wami bardzo, bardzo powoli się poruszają naprzód. Ze względu właśnie na to, że żadny nie chce zacząć tego tematu. Nie jest tak, że na przykład jedna osoba jest yy, w jakiś sposób tutaj wylewna szczególnie i na przykład zaczęłaby temat, bo czasami jest tak, że ktoś nie wytrzymuje i na przykład wali tam yy, prosto z mostu, ale słuchaj, ja uważam, że jesteśmy bratnimi duszami na przykład, tak? Czy że coś między nami jest, że jest jakaś nić połączenia i wiem, że coś się dzieje, więc myślę, że tutaj jeśli o to chodzi, to oboje jesteście jakby tu yy, no nie za bardzo w to yy, zaangażowani w ten sposób, tak? Nie, być może właśnie trudno Wam te uczucia wyrażać, więc to jest podwójny problem, yy, bo oboje macie trudność, właśnie jest ta karta tutaj na spodzie, oszustwo, tak? Ktoś w tym związku nałożył maskę skrywającą prawdziwe ja, więc oboje macie tą trudność, żeby tutaj to yy, wyrażać, mówić o tym. Jednak oboje czujecie, że jesteście na tej duchowej ścieżce, tak? Więc ta osoba chce powiedzieć tobie, że ona to także czuje, ona zachowuje tą zimną pozę, zimną twarz. Ty także prawdopodobnie, widząc to, co ona robi lub on robi. Ale ta osoba wie o tym, że coś tutaj jest głębiej. Ta osoba nosi maskę, ale wie, że to jest prawdopodobnie duchowa ścieżka, tak? Czyli to nie jest tylko zwykła znajomość, to jest duchowa ścieżka. To jest już bratnia dusza, to jest coś głębszego, zdecydowanie. Więc ta osoba bardzo powolutku może zdała sobie z tego sprawę, lub zdaje sobie sprawę, lub właśnie sobie to uświadamia w jakiś sposób, ale no właśnie, to jest ogromna trudność między wami, bo no jesteście bardzo podobni i bardzo jesteście tymi bratnimi duszami, ale jesteście też podobni w tym, że jest ten chłód, że jest to, że trudno wam to mówić, tak? Może jest tutaj skrępowanie jakieś dotyczące tej waszej relacji.
Może właśnie ktoś się czuje taki właśnie zażenowany, no bo jak to ja mam mówić o takich sprawach właśnie duchowych, jakichś ścieżkach duchowych, jakichś bratnich duszach, to nie w moim stylu, tak, zupełnie. To jest coś no, z kosmosu zupełnie, nie rozumiem tego, dlaczego mi się to przytrafia. No ale z drugiej strony jest ogromne tutaj, widać przyciąganie wasze, tak? Bo ta karta mówi bratnia dusza, ale też bardzo podobny obrazek jest na karcie chemia. Więc na tej karcie chemia z tej samej talii także oni siedzą i po prostu też w podobnej pozycji. Więc jest tu bardzo silne przyciąganie i to jest przyciąganie właśnie, być może ktoś z Was wszedł na tą duchową ścieżkę, dowiedział się czegoś o sobie, o Was, że jesteście tymi bratnimi duszami lub kimś więcej i po prostu zaczęło to tutaj działać. No i teraz jest embaras, jak do tego tutaj doprowadzić, jak to rozwiązać, jak tu pobudzić tą drugą osobę, jak, jak to ugryźć. Myślę, że macie ogromny problem z tym. Natomiast jest ta karta, warto na to zaczekać. Boski rytm oddziałuje na Twoje życie uczuciowe, więc to też jest karta, która mówi o prawie przyciągania z tej talii, tak? Bo tu mamy, Twoje życie znajduje się pod wpływem określonej duchowej ścieżki, czyli jakby zostało z góry określona ta ścieżka, czyli jakby z góry tutaj przyszliście, wiedząc już i rozumiejąc to, że no, taka sytuacja Was spotka. Zatem jest wyjście z tej sytuacji, chociaż tego nie pamiętacie, nie pamiętacie ani dalszego ciągu tej sytuacji, ani nie pamiętacie, co miałoby się wydarzyć następnie, ale tutaj też warto na to poczekać, więc ta sytuacja rozwiąże się w jakiś sposób dla Was w końcu, tak? Mamy tą kartę tutaj, miesiąc miodowy. Raduj się błogosławieństwem spędzonych wspólnie wakacji, więc ta karta mówi, ona obiecuje też, że tutaj ta sytuacja rozwiąże się w końcu pozytywnie, bo ten boski rytm oddziałuje na życie uczuciowe, czyli po prostu w pewnym momencie zrobi się nawet zaskakujące może być rozwiązanie, w jaki sposób to się wszystko rozwiąże, chociaż na ten moment wydaje się to zupełnie niemożliwe, że zupełnie nie da rady się dogadać, tak? Bo no, jest tak duże, paradoksalnie może wam się wydawać, że między wami jest tak duży rozstrzał, że między wami jest tak duży problem, tak? Że taka przepaść, ale tak naprawdę Jesteście bardzo, bardzo podobni, bo tu jest król mieczy i królowa mieczy, więc możesz być zaskoczony i zaskoczona, jak to się rozwiąże. A ja bym powiedziała właśnie tutaj nie walczyć za specjalnie, nie naciskać, nie zastanawiać się, nie główkować, bo tutaj właśnie i on, i ona, i ten król mieczy to jest strateg, to jest ktoś, kto myśli, to jest ktoś, kto analizuje, to jest właśnie ktoś, kto chciałby znać odpowiedzi, wszystkie odpowiedzi, ktoś, kto ma problem właśnie z takim myśleniem abstrakcyjnym, z takim właśnie na temat duchowych ścieżek, bratnich dusz i tak dalej, tak? No nigdy się być może tym nie interesował, być może miał ogromne trudności, żeby to w ogóle jakoś tutaj złapać, połapać. Teraz ta osoba mówi, ja wiem, że tak jest, ja to czuję. Ehm, no właśnie, ale też mówi ta osoba, daj mi chwilę czasu, tak? I sama też, czy sam też em, pozwól nam odsapnąć, tu nic na siłę się nie wyczaruje. Pozwól temu prawu przyciągania i temu boskiemu rytmowi po prostu załatwić tą sprawę. Powoli, powoli coś tu zostanie w końcu, coś, jakaś jasność się tutaj e, pojawi, tak, w końcu. Więc nie ma tutaj co. Warto się uzbroić w cierpliwość, zająć się w tym czasie właśnie jakby, wiedząc, że łączy Was ta duchowa ścieżka, zająć się swoim życiem, co w Twoim życiu możesz poprawić, tak? I gdzie możesz się rozluźnić, gdzie możesz się dobrze bawić też, tak? Bez tej osoby póki co. Więc tak to wygląda z kolei dla opcji numer trzy. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.